Jabłoński gospodarze, Janowski, Batchelor na torze drugim i czwartym. To para wrocławian, ktoś tam drgnął, ale jedziemy, bardzo równy start. Już nie liczy się Troy Batchelor, w takim momencie nie spisała się maszyna, ale będziemy jednak powtarzać to rzeczywiście już tym razem sędzia zdecydował o tym, że powtórzymy start do wyścigu jedenastego.
Myślę, że maszyna nie zawiodła, tylko tutaj e, Mirek Jabłoński wstrzelił się idealnie, chyba nawet nie ruszał się tutaj przed tą taśmą Jabłoński, ruszał się bardziej e, stojący pod bandą. O, tutaj widzieliśmy Troy Batchelor, ale akurat on chyba stracił na tym swoim e, manewrze. Zauważyłem pod taśmą startową fotokomórkę, czy mi się wydaje, o czym często mówiliśmy, o czego często poszukiwaliśmy na stadionach w momencie, kiedy zawodnicy wjeżdżali e, razem na, na, na linię mety. Także tu w Częstochowie ten problem, jak widać, chyba jest rozwiązany, za co wielkie brawa się należy.
Mirosław Jabłoński otrzymuje ostrzeżenie, upomnienie za to zachowanie pod taśmą startową. Oczywiście Troy Batchelor nie zmienia nawet maszyny, a zatem on szybko zorientował się po prostu, że będziemy wyścig jedenasty powtarzać. No i po raz kolejny my możemy powtórzyć, że to jest wyścig szansy dla wrocławian, a teraz już widzimy, mamy potwierdzenie tego, jak wygląda formalnie ostrzeżenie dla zawodnika, który no, widzi bardzo wyraźnie od tego
Duże to ostrzeżenie.